Po ostatnich roztopach i deszczach Wisła wylała. Jesteśmy teraz na terenach zalewowych. To nie jest tylko piękny sielski krajobraz. Wisła niesie ze sobą wszystko. Testuję nowe buty. Są to XVENTURE marki Haix. Nad Wisłą zerwał się silny wiatr. Postanowiłem więc schronić się między drzewami. No i natknąłem się na nielegalną kopalnię bursztynu. Popatrzcie, jak to wygląda. Tutaj mamy miejsce po tak zwanym igłofiltrze. Nie wiem, czy będzie to widoczne, ale tam w dole jest woda. Dziura po igłofiltrze, do której z łatwością może wpaść dziecko i zwyczajnie utknąć albo nawet złamać nogę. Popatrzcie, jakie to jest głębokie. I nie ma dna. Takie wąskie, głębokie dziury powstają w celu pobrania wody z gruntu. No a po co ta woda? Za pomocą węży strażackich i specjalnych dysz, no i oczywiście motopompy, prowadzi się natrysk wody pod dużym ciśnieniem bezpośrednio w grunt. No i w ten sposób wypłukuje się z niego bursztyn. Ciekawostką może być fakt, że niektóre miejsca po bursztyniarzach, które napotykałem w lasach, wyglądają jak sito, jak ser szwajcarski i drzewa po prostu przewracają się w tych miejscach, dlatego że grunt pod nimi jest aż tak zryty, tak bardzo podziurawiony. Tutaj ewidentnie tylko szukano bursztynu, raczej go nie znaleziono, ruszono dalej, no a my zajmujemy się dalej butami marki Haix. Tematem przewodnim dzisiejszego odcinka nie są wcale te konkretne buty, a raczej chcielibyśmy sobie powiedzieć o tym, czy jest coś takiego jak buty na każdą okazję, bo dotąd często prezentowałem Wam buty na przykład idealne na lato, na suchą pogodę, albo też idealne na grząski, mokry teren, albo na zimę. Ale co z butami uniwersalnymi? Ja zawsze mówiłem, że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest zazwyczaj do niczego. No właśnie, zazwyczaj, bo może się zdarzyć, że buty z nieco wyższej półki cenowej będą dobrym kompromisem. Mam nadzieję, że takie są właśnie XVENTURE GTX od marki Haix. Mam nadzieję, dlatego że jeszcze ich nie przetestowałem. No mam je na sobie pierwszy raz, więc recenzja pojawi się zapewne po kilku miesiącach, jeżeli nawet nie po roku. A teraz takie moje pierwsze wrażenia z użytkowania obuwia, o którym producent mówi, że jest wszechstronne, właśnie uniwersalne, czyli nada się na niemal każde warunki. No pierwsze, co rzuca się w oczy, to materiał, z jakiego te buty są stworzone. To nie jest skóra lita, ta gładka, to jest nubuk. No ale czym jest nubuk? Bo większość z nas myli go, ja też długo myliłem nubuk z zamszem.
Różnica nie jest na tyle subtelna, jak mogłoby się wydawać, bo niektórzy mówią, no zamsz ma dłuższe, to włosie, nubuk krótsze. No ale to nie jest główna różnica. Zamsz to jest strona wewnętrzna skóry. Natomiast nubuk to jest zewnętrzna część skóry. Ta sama, jaka występuje w tych klasycznych, czarnych butach wojskowych z gładkiej skóry, z tym, że ta zewnętrzna warstwa w przypadku butów nubukowych jest zeszlifowana, ta gładka warstwa, no i powstaje taki jakby delikatny meszek. Dlaczego tak się robi? No, buty wyglądają ładniej, ale chyba nie o to tutaj chodzi, prawda, w przypadku butów przeznaczonych w teren. No właśnie, buty nubukowe oddychają lepiej niż te z gładkiej skóry litej. Oddychalność obuwia jest większa. No ale z drugiej strony przecież wtedy spada też jego wodoszczelność. Więc jak temu zaradzić? No, w tym wypadku umieszczono tutaj jeszcze membranę Gore-Tex. I to połączenie oddychającego nubuku i membrany Gore-Tex wydaje mi się być świetnym rozwiązaniem, dlatego że kiedy byłem jeszcze nad Wisłą, jak zobaczycie na przebitkach, dość mocno te buty zmęczyłem, jeżeli chodzi o właśnie brodzenie w wodzie. Kilka razy nie zamierzałem tego, ale jednak okazało się, że jest głębiej niż myślałem. Wszedłem powyżej kostek do tej wody. No, fartem nie nalała się od góry, dlatego że no aż tak głęboko nie było po prostu, ale no na granicy byłem dosłownie i buty nie przemokły. Czym żeby były testy bez dowodów, więc proszę bardzo, but suchy w środku po moim łażeniu w okolicach Wisły po terenach zalewowych. No, słabo to widać, prawda? Może popatrzmy na moją skarpetę. O, teraz będzie chyba to lepiej zauważalne. Specjalnie ubrałem jasne skarpety. No, jak widać, nie ma żadnych ciemnych plam. Oczywiście każdy może powiedzieć, że było cięcie, że zmieniłem skarpety, bla bla bla. No, tego się nie ustrzeżemy. Nie będę przecież nagrywał na jednym ujęciu całego odcinka, bo to zwyczajnie tego nie dałoby się oglądać później. Ale skoro już zdjąłem but, to pokażę Wam, co jeszcze jest tutaj ciekawego. Nie wiem, czy wspominałem już, bo nie wiem, jak to później będzie w montażu wyglądało, o systemie Climate. On polega na tym, że powietrze ciepłe, wilgotne też, no bo przecież nasza stopa się poci, jest wyduszane z tego obuwia w trakcie, gdy chodzimy, a zasysane jest świeże powietrze.
Ułatwia to specjalna wkładka. Jak widzicie, to nie jest zwykła, płaska wkładka, jakiś tam kawałek dywanu wycięty, tylko wkładka, która podtrzymuje śródstopie. No ale przede wszystkim ma ona tutaj te kanały wentylacyjne wzdłuż. I te kanały odpowiedzialne są właśnie za przepływ, za cyrkulację powietrza wewnątrz buta. Słowem, ten but po prostu oddycha i o to chodzi, żeby but oddychał, żeby stopa się w nim nie zaparzała, żeby nie powstawały na skutek tego pęcherze. Jeżeli zaś chodzi o otarcia, to nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne. Tutaj z tyłu, gdzie jest pięta, znajduje się taka wyściółka gładka, czarna. No, to jest po pierwsze wzmocnienie, dzięki czemu ten but nie będzie nam się tutaj wycierał. Po drugie, jest to dosyć śliskie, więc też zmniejsza tarcie samo w sobie. No, zmniejsza tarcie po pierwsze, po drugie stanowi ochronę dla tylnej części buta. No dlaczego? Dlatego, że w tańszym obuwiu to jest bardzo powszechne. Ten tył lubi się wycierać od wewnątrz i wychodzą jakieś ostre elementy skóry, które następnie ocierają nasze stopy. Musimy ubierać coraz grubsze skarpety, żeby buty zwyczajnie nam stóp nie raniły. No i tutaj jest to wzmocnienie, jest ta wyściółka. Świetna sprawa. Tak jak mówiłem, oddychalność tego obuwia, wodoszczelność, co widzieliście podczas testów na terenach zalewowych. Buty są suche, moje skarpety są suche, a przecież nieraz zdarzyło się, że ja powyżej kostek wszedłem w wodę. No patrzę tak teraz, czy tu nie będą się pojawiać jakieś przebarwienia. To jest na razie wilgoć tylko. Czy jeżeli wejdę na przykład w jakieś błoto, takie czarne, czy łatwo będzie te buty doczyścić, czy właśnie nie będą się pojawiać przebarwienia na tym nubuku. To jest jedyny taki możliwy minus, jaki na razie dostrzegam, no ale zobaczymy też, jak będzie z wytrzymałością tego obuwia. Tak jak mówię, muszę testować przez kilka miesięcy, żeby powiedzieć Wam, czy polecam te buty, czy nie. Natomiast tak na pierwszy rzut oka myślę, że mam do czynienia po raz pierwszy w życiu z butami naprawdę uniwersalnymi, czyli takimi, które oddychają, są wodoszczelne i wytrzymałe jednocześnie. Coś o podeszwie może? No, podeszwa nieco zabrudzona w tym stanie, musicie ją oglądać niestety. No jak widać po bieżniku dostosowana do poruszania się w terenie grząskim, piaszczystym, błotnistym, ale ponoć jest też, charakteryzuje się dużą przyczepnością na przykład na skałach. No to sprawdzimy sobie w górach, tak jak mówię, cały rok testów przed nami. Wygoda bardzo duża. To jest bardzo ważne, że ja te buty mam pierwszy raz na nogach, a one Dopasowują się do mojej stopy. Nie ma żadnych otarć, nic mnie tutaj nie uwiera, nie odczuwam żadnego bólu. No, w butach z niższej półki cenowej to jest właściwie niespotykane. Trzeba zawsze rozchodzić te buty, dopasować je do nogi, okupić to otarciami, pęcherzami. Natomiast tutaj nic takiego nie występuje. Trochę sobie w nich pochodziłem, jest jak najbardziej ok. Jeden minus, jeżeli chodzi o takie buty wielosezonowe, no to na pewno one nie mogą być ocieplone, więc na naprawdę duże mrozy, no one się nie nadadzą, chociaż jeżeli użyć wełnianych skarpet, może być ok. Ja mówię tutaj o naprawdę wysokich mrozach rzędu minus 20 stopni Celsjusza, wtedy już na jakieś śniegowce będą wskazane. Natomiast na takich warunkach, na mniejszych mrozach, w warunkach wilgotnych, mokrych, jak i suchych prawdopodobnie te buty dadzą radę. I to jest istotne. I dlatego właśnie będę przez cały rok testował te buty, w nich będę chodził i powiem Wam na koniec, czy istnieje coś takiego jak buty uniwersalne, wielosezonowe i czy są to właśnie buty XVENTURE GTX marki Haix. No a tymczasem na razie trzymajcie się i zapraszam Was na kolejne odcinki. Odcinek o gadżetach już niebawem, kolejne zestawienie ciekawych produktów ze sklepu ArmyWorld. No a tymczasem to by było na tyle. Dzięki, czołgiem i do kolejnego odcinka. Cały czas jest sucha. Nawet teraz.